Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku ze SnowRunnera, a dzisiaj zajmiemy się eksploracją tej mapy, więc zapraszam was do oglądania tego ciekawego materiału. Jeżeli wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować tego kanału i wpadać najwięcej tego typu odcinków. Więc tak, ja już tutaj mam przygotowanego pick-upa do tej misji. Oj, coś mi się gra zlagowała. O, dobra, jesteśmy. Z góry wam mogę powiedzieć, że przepraszam was bardzo za to, że nie nagrał się głos w poprzednim odcinku z tej gry, niestety, ale zrąbało mi się audio. Nie wiem, co się stało, ale mi się coś, nie wiem, pomieszało chyba. Nie wiem, o co chodzi. I w dodatku jeszcze mogę, może ja tutaj pokażę bardziej. Zrąbał mi się system Windowsa. Nie mam pojęcia kompletnie, co się stało. <clears throat> Nie wiem, nie mam słów już, mi się partoli mi się wszystko, nie wiem, o co chodzi. Dobra, tutaj zauważyłem jedną rzecz, a mianowicie misję. I sobie tutaj wyznaczę trasę chyba. Dobra, a więc wyjeżdżamy oczywiście z naszego pięknego garażu. <clears throat> Naszym pięknym wozem. Aż kurczę, nie mogę wierzyć, że na przykład z samochodów licencje twórcy potrafili jakby załatwić, a na przykład z ciężarówek nie. Chociaż fakt, tutaj dwie ciężarówki mają licencję, mianowicie Cat i Kenworth. Nie wiem, czy jakaś ciężarówka jeszcze ma licencję. Wiem, że te dwie mają licencję prawdziwej marki. A więc nie, może jeszcze... O, i Tatra jeszcze. I Tatra. Boże, no tutaj nie ma żartów z tym terenem. Tu trzeba uważać, żeby się nie nadziać. <clears throat> Ale się zrymowało.
No cóż. A, i jeszcze chcę wam powiedzieć, że nagrywam ten film dzień przed wyjazdem moim, bo mnie nie będzie przez tydzień, <clears throat> a za 2 tygodnie zaczyna się szkoła, bo teraz trwają ferie, a więc no tak trochę, nie wiem, może w weekendy, jak będę miał czas, to będę wrzucać odcinki, może nie. O, no i tutaj leci pierwsza obserwacja, oczywiście nasza. <clears throat> Dobra. Zobaczmy, co nam tutaj odkryło. O, tu jest jakaś modyfikacja. No to dobra, to sobie później. O, no i już tutaj widzę taki teren średni trochę. No ale dobra, zobaczymy. Aha, bo to jest tam na górze. Okej, mam nadzieję, że nie będzie jakiegoś problemu, żeby dojechać tam. Przejedziemy sobie na skróty. Dobra, idzie ten pick-up. Nie zastanawia się, tylko idzie. Nawet nie muszę tej blokady dyferencjału włączać, a on i tak idzie, a więc jestem z niego dumny. No i teraz by trzeba było jakoś tutaj podjechać pod to. Mam nadzieję, że się uda jeszcze. O, no i w SnowRunnerze liczy się refleks, bo tutaj możesz się nieźle, nieźle wywalić na czymś takim. No dawaj. Nie wiem, podczepię gdzieś. O, dobra, jest. Jest. Dajesz, dajesz. Naprawdę nie chcę drugi raz tego samego robić. Jest. Udało się. Dobra. Udało się, uff. O, ale o mały włos bym tutaj spadł, nie? Bo tutaj jest wciul stromo. <clears throat> Więc dobra, no teraz może podjedziemy sobie pod tą modyfikację, ale zaholuję sobie do garażu ten pojazd i z garażu wyjadę po tą modyfikację. Bo tam, żeby wracać tamtą drogą, to tak średnio.
Ogólnie jakbyście się zastanawiali, albo no nie wiem, jakoś na materiale będę cicho gadać, to z góry wam mogę powiedzieć, że już jest cisza nocna, a więc nie chcę się za bardzo drzeć. Może na nagraniu to będzie słychać ciszej, może głośniej. <clears throat> Ale może postaram, jak ciszej będzie wam to grać, to postaram wam się ten głos mój trochę podgłośnić, żeby nie było za cicho. No ale no mówię, jest cisza nocna, a więc nie można krzyczeć ani nic. Dobra, zdobywamy podwyższone zawieszenie. O, i to jest dostępne do tej GMC. Pewnie jakaś zapasowa część, okej. Niech będzie. Gdzieś, gdzie bym teraz chciał, o, może do tej wieży obserwacyjnej teraz podejdziemy sobie. Oczywiście zajedziemy sobie, żeby podtankować tego pick-upa, bo już spalił 13 litrów. <clears throat> A więc no. O, już 16. No troszkę pali. No ale nie aż tak jak nasze ciężarówki. Ogólnie cały czas zastanawiamy się, jeśli chodzi o ciężarówki, te, które posiadam w moim magazynie pojazdów, to zastanawiam się nadal nad nimi, czy je jakoś wykorzystać, a pewnie będę chciał je wykorzystać, żeby je sprawdzić. Dobra, tutaj sobie zmienimy godzinę tylko, no i możemy dalej jechać. Tam był chyba pick-up. Kolejny. Kurde. Dawaj. Dobra. Dobra, jest. Wyjechaliśmy. Ale powiem wam szczerze, no tak trochę. Tak trochę. Trudno tutaj jest.
Chociaż wiecie, niektórzy powiedzą, że tam będą sobie korzystać z ciężarówek z modów i wiecie, będą przejeżdżać przez takie bajorka w sekundę, nie? Bo dla nich to jest nuda taka. Takie męczenie się w błocie, a dla innych na przykład nudą jest korzystanie z takich wykokszonych ciężarówek, czy też samochodów eksploracyjnych, żeby wiecie, pokonywać takie bajoranie. No dobrze. Kolejna wieża obserwacyjna. Zobaczymy, co nam odkryła. Okej, tu jest jakaś zatopiona ciężarówka. I tutaj zatopiony pojazd pilot. Jakaś misja o takiej nazwie. Dobra, spróbujemy sobie tą misję tutaj z tą ciężarówką odblokować. Oraz tą misję z tym pojazdem. Z tym pick-upem dokładnie. Gdzieś jakoś tamtędy przejechać, tędy. W sumie jest blisko drzew, a więc tak bym nie ryzykował za bardzo, żeby gdzieś tam dalej pojechać, tam gdzie jest mniej drzew na przykład. Żeby wiecie, móc się zaczepić wyciągarką. <clears throat> Szczerze myślałem, że... O! Chciałem powiedzieć już, że myślałem, że ten pick-up <clears throat> radzi sobie nieźle w tym błocie, ale no jednak muszę sobie wspomóc tą wyciągarką, bo on sam by nie dał rady. Dobra, już blisko dajesz. Jedziesz. Dobra. Pyk. Teraz do tego drzewa spróchniałego. Dobra, raczej się udało już. Okej. Mamy tu tą samą ciężarówkę, co ja mam. I tutaj jest misja, żeby ją wyciągnąć. Okej. Może przetestujemy sobie <clears throat> te ciężarówki, które są w tym magazynie pojazdów.
Albo, nie wiem, uda może się jakoś Fleetstarem wyciągnąć tamtą ciężarówkę. No nie wiem. Nie wiem, nie wiem.